Witajcie na kanale Ludzkie Ciało. Dziś porozmawiamy o czymś niezwykle ważnym dla naszego zdrowia – o nerkach. Te kluczowe organy filtrują z naszej krwi szkodliwe substancje i toksyny. Ale czy wiedzieliście, że to, co jemy, może mieć ogromny wpływ na zdrowie naszych nerek? Niektóre pokarmy mogą pomóc chronić nerki i zapobiegać dalszym uszkodzeniom, podczas gdy inne mogą je przeciążać, pogarszać stan zdrowia i zwiększać ryzyko komplikacji. W tym wideo ujawnimy 10 najgorszych produktów, które mogą dodatkowo szkodzić waszym nerkom, nawet jeśli nie jesteście tego świadomi. Może być dla was zaskoczeniem, że niektóre z codziennie spożywanych przez was pokarmów mogą znaleźć się na tej liście. Zatem bez dalszych wstępów, zaczynajmy. Numer 1. Ciemne napoje gazowane. Możecie myśleć, że picie puszki napoju gazowanego jest nieszkodliwe, ale czy wiedzieliście, że może zawierać dodatki fosforu, które mogą szkodzić waszym nerkom? Fosfor to minerał, który pomaga budować mocne kości i zęby, ale kiedy macie chorobę nerek, wasze nerki nie są w stanie usunąć nadmiaru fosforu z krwi. Może to prowadzić do wypłukiwania wapnia z kości, które osadza się w innych częściach ciała, takich jak naczynia krwionośne, serce i płuca, co może zwiększyć ryzyko chorób serca i udaru mózgu. Może się wam wydawać, że picie bezkofeinowych lub dietetycznych wersji ciemnych napojów jest lepsze, ale to nieprawda. Problemem nie jest kofeina ani cukier, lecz dodatki fosforu, które nadają smak i kolor tym napojom, a które organizm wchłania szybciej niż naturalny fosfor znajdujący się w mięsie, nabiale czy roślinach strączkowych. Co więc pić zamiast ciemnych napojów gazowanych, jeśli macie problemy z nerkami? Woda zawsze jest dobrym wyborem, ponieważ pomaga utrzymać nawodnienie i usuwa toksyny z organizmu. Możecie również pić jasne napoje gazowane, takie jak Sprite czy 7 Up, które zawierają znacznie mniej fosforu niż ciemne. Numer 2. Awokado. Awokado jest kremowe, pyszne i pełne wartości odżywczych. Ale czy wiedzieliście, że może być szkodliwe dla osób z chorobami nerek? To dlatego, że awokado jest bogate w potas, minerał, który reguluje ciśnienie krwi, funkcję nerwów i skurcze mięśni. Zazwyczaj potas jest korzystny dla zdrowia, ale jeśli nerki nie działają prawidłowo, nie mogą usunąć nadmiaru potasu z krwi, co może prowadzić do hiperkaliemii, czyli podwyższonych poziomów potasu, które mogą powodować poważne problemy, takie jak nieregularne bicie serca, osłabienie mięśni, a nawet zatrzymanie akcji serca. Narodowa Fundacja Nerkowa, National Kidney Foundation, radzi osobom z chorobami nerek, aby ograniczyły spożycie potasu do mniej niż 2000 mg dziennie. Średniej wielkości awokado zawiera około 690 mg potasu, co stanowi około 35% dziennego limitu dla osób z problemami nerkowymi. Czy to oznacza, że musicie całkowicie unikać awokado?
Niekoniecznie. Możecie nadal cieszyć się małą ilością awokado, kontrolując porcje i łącząc je z innymi produktami o niskiej zawartości potasu. Możecie także spróbować obniżyć zawartość potasu, obierając i krojąc awokado, a następnie zanurzając je w misce z wodą na 2 godziny. To może obniżyć zawartość potasu nawet o 50%. Numer 3. Czerwone mięso. Czerwone mięso, takie jak wołowina, jagnięcina i wieprzowina, jest bogatym źródłem białka, ale zawiera również dużo kwasów, które nerki muszą usunąć z krwi. Kiedy nerki są uszkodzone, nie mogą filtrować tych kwasów tak dobrze, co prowadzi do stanu zwanego kwasicą, który może pogorszyć funkcjonowanie nerek i spowodować inne problemy zdrowotne. Spożywanie zbyt dużej ilości czerwonego mięsa może również zwiększyć ryzyko rozwoju schyłkowej niewydolności nerek, czyli najpoważniejszej formy niewydolności nerek wymagającej dializy lub przeszczepu. Badanie przeprowadzone na ponad 63 tysiące dorosłych w Singapurze wykazało, że osoby, które spożywały najwięcej czerwonego mięsa, miały o 40% wyższe ryzyko schyłkowej niewydolności nerek w porównaniu do osób, które spożywały najmniej. Aby chronić nerki i jednocześnie dostarczać wystarczającą ilość białka, wybierajcie roślinne źródła białka, takie jak soja i rośliny strączkowe, które mają niską zawartość kwasów oraz dużo błonnika i antyoksydantów. Jeśli nadal chcecie jeść mięso, wybierajcie ryby lub owoce morza, które są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, które mogą zmniejszać stan zapalny i poprawiać przepływ krwi do nerek lub drób, takie jak kurczak czy indyk, które są mniej tłuste i kwaśne niż czerwone mięso. Numer 4. Banany. Banany są słodkie i sycące, ale mają również wysoką zawartość potasu. Jak już wspomnieliśmy, kiedy nerki są uszkodzone, nie mogą usuwać nadmiaru potasu z krwi, co prowadzi do hiperkaliemii. Hiperkaliemia może powodować poważne problemy zdrowotne dla serca i mięśni, takie jak osłabienie, zmęczenie, nudności, a nawet nieregularne bicie serca lub zatrzymanie akcji serca. Średniej wielkości banan zawiera około 422 mg potasu, co oznacza, że jeden banan może dostarczyć ponad 20% dziennego limitu potasu dla osoby z chorobą nerek. Jeśli macie problemy z nerkami, możecie zamiast tego wybierać owoce o niskiej zawartości potasu, które nadal dostarczają witamin, antyoksydantów i błonnika, takie jak jabłka, jagody, winogrona, ananas, arbuz i brzoskwinie. Numer 5. Szpinak. Szpinak to zielone warzywo liściaste, bogate w wiele składników odżywczych, takich jak witamina A, witamina C, żelazo i kwas foliowy.
Jednakże szpinak ma też swoją ciemną stronę. Jest bogaty w szczawiany, czyli związki, które mogą przyczyniać się do tworzenia kamieni nerkowych. Kamienie nerkowe to twarde złogi minerałów i soli, które tworzą się w drogach moczowych i mogą powodować silny ból, krwiomocz, nudności, wymioty i infekcje. Spożycie szpinaku może zwiększyć poziom szczawianów w moczu o 33% w porównaniu z dietą kontrolną. Czy osoby z chorobami nerek muszą całkowicie unikać szpinaku? Niekoniecznie. Szpinak nadal może być częścią zdrowej diety, jeśli jest spożywany z umiarem i zrównoważony produktami o niskiej zawartości szczawianów. Numer 6. Przetworzone mięsa. Przetworzone mięsa, takie jak bekon, szynka, kiełbasa, hot dogi, salami i wędliny, są konserwowane przez wędzenie, peklowanie, solenie lub dodawanie chemikaliów. Dlaczego są one szkodliwe dla nerek? Po pierwsze, przetworzone mięsa zawierają bardzo dużo sodu, który pomaga zrównoważyć płyny w organizmie. Jednak nadmiar sodu może powodować zatrzymywanie płynów, obrzęki, nadciśnienie i obciążać nerki, co może prowadzić do ich uszkodzenia z biegiem czasu. Osoby z chorobą nerek powinny ograniczyć spożycie sodu do mniej niż 2000 mg dziennie. Ale jedna porcja przetworzonego mięsa może zawierać do 1000 mg sodu lub więcej. Przetworzone mięsa są również bogate w fosfor i białko zwierzęce, które zwiększają kwasowość we krwi, uszkadzając nerki i powodując kwasicę. Numer 7. Pomidory. Pomidory są soczyste, smaczne i wszechstronne, ale zawierają również dużo potasu, który nerki mogą mieć trudność w przefiltrowaniu, jeśli są uszkodzone. Średni pomidor zawiera około 290 mg potasu, jedna filiżanka sosu pomidorowego około 900 mg, a jedna filiżanka zupy pomidorowej około 700 mg. Jeśli macie problemy z nerkami, nadal możecie spożywać pomidory, ale w niewielkich ilościach. Numer 8. Produkty mleczne. Produkty mleczne są bogate w białko, wapń, fosfor i potas. Są to kluczowe składniki odżywcze, ale mogą zaszkodzić kościom, jeśli nerki nie pracują dobrze. Numer 9. Suszone owoce. Suszone owoce, takie jak rodzynki, daktyle, morele i śliwki, są często spożywane jako przekąski. Jednak są one bogate w cukier i potas. Numer 10. Pomarańcze. Pomarańcze są bogate w witaminę C, antyoksydanty i błonnik, ale zawierają także dużo potasu. Jeśli macie problemy z nerkami, możecie spożywać pomarańcze z umiarem, monitorując regularnie poziom potasu. Oto 10 produktów, które mogą dodatkowo szkodzić nerkom. Pamiętajcie, że dzienne limity minerałów zależą od waszej kondycji i planu leczenia. Lekarz lub dietetyk pomoże ustalić odpowiednie ilości. Teraz chcielibyśmy usłyszeć od was. Czy regularnie jecie te produkty? Czy wiedzieliście, że mogą być szkodliwe dla nerek? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie.